Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem to szkolenie. Na początku oczywiście prosiłbym o zapoznanie się z disclaimerem i za moment zaczynamy. Myślę, że możemy zaczynać. Jest naprawdę dzisiaj dużo tematów, dużo się dzieje, natomiast no, miałem, miałem dylemat, jaką, jaki dzisiaj tytuł webinarium nadać. No, mamy dzisiaj oczywiście bardzo ważną decyzję z perspektywy naszego kraju, czyli podwyżkę stóp procentowych. Natomiast, natomiast też dzieje się sporo na rynkach. Mamy, jeżeli chodzi o rynki, no to mamy powrót takiego, takiej rozgrywki pod tytułem Fed Pivot, czyli zmiany nastawienia ze strony Fedu, choć na razie jeszcze w zasadzie nie mamy, nie mamy jakiejś, jakiegoś komunikatu ze strony Fedu, natomiast rynek zaczyna rozgrywać to, że Fed zacznie inaczej spoglądać na perspektywy podwyżek stóp procentowych i jest to w zasadzie nieco przymuszone przez ostatnie decyzje Banku Anglii oraz R B A. Natomiast no, generalnie biorąc pod uwagę to, co dzieje się, jeżeli chodzi o oczekiwania, no to rynek zmienił znacznie swoje oczekiwania. Tutaj nie dość, że szczyt stóp procentowych ze strony Fedu jest oceniany przez rynek na cztery i cztery, cztery i trzy dziesiąte, natomiast w przypadku w przypadku przyszłego roku już też jest widoczna perspektywa obniżek stóp procentowych, czego jeszcze nie było widać kilka tygodni temu, więc generalnie rynek, rynek jest bardzo mocno nastawiony na zmianę komunikacji ze strony Fedu. Dodatkowo mamy również, mamy również rozpoczę-, rozpoczęcie w zasadzie w najbliższych dniach sezonu wyników, więc no, tutaj takie mieszane odczucia co do tego sezonu, natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że początek tego roku pod względem wyników spółek ze Stanów Zjednoczonych był negatywny. Mieliśmy też dosyć słab, słabą gospodarkę z różnych względów, natomiast ten trzeci kwartał miał być zdecydowanie lepszy, więc tutaj w tym, pod tym względem te wyniki spółek mogą być zdecydowanie lepsze. No i też trzeba zwrócić uwagę na to, że mieliśmy, mieliśmy bardzo mocne wzrosty cen między innymi gazu i innych surowców. No tutaj ropa dopiero zaczyna tak naprawdę odbijać, niemniej oczywiście to może wpłynąć na dobre wyniki wciąż spółek energetycznych, ponieważ no jakby ceny energii nie tylko rosną w Europie, ale również w Stanach Zjednoczonych. Natomiast wrócę do kluczowego kluczowego wydarzenia dzisiejszego dnia z naszej perspektywy, czyli decyzji Rady Polityki Pieniężnej. I tu zdania są podzielone, choć biorąc pod uwagę rynkowy konsensus, w zasadzie nie powinniśmy mieć żadnych wątpliwości, czyli konsensus wskazuje nam na dwadzieścia pięć punktów podwyżki, czyli w zasadzie jest to no, kolejna podwyżka, biorąc pod uwagę ten traktat sopocki, jeśli mogę tak troszkę tutaj sobie zażartować, to tam mieliśmy zapowiedź ze strony prezesa Glapińskiego, że już ostatnia podwyżka będzie miała miejsce w sierpniu. Natomiast, natomiast jak widzimy tutaj te oczekiwania rynkowe wciąż wskazują na podwyżkę. Natomiast no nie ma się czemu dziwić. Mamy inflację powyżej siedemnastu procent, no i no dużo, duża perspektywa na to, że będziemy mieli, będziemy mieli w dalszym ciągu dosyć dużą presję na to, żeby ta inflacja wciąż rosła, biorąc pod uwagę ceny bazowe, czy również koszty energii, które tak czy inaczej w jakiś sposób wzrosną. Nawet jeżeli będziemy mieli ceny regulowane energii w Polsce, to jednak będą to ceny regulowane dla konsumentów, a nie dla przedsiębiorców i to jest największy problem, ponieważ jeżeli będziemy mieli kilkukrotny wzrost cen energii dla przedsiębiorców, no to nie są oni w stanie utrzymać bieżących cen bez zmian. To wpłynie generalnie na to, że inflacja w przyszłym roku będzie, w zasadzie już nawet pod koniec tego roku będzie po prostu w dalszym ciągu perspektywa wzrostowa. Niemniej oczywiście utrzymanie cen regulowanych energii elektrycznej i gazu dla konsumentów, no gdzieś tam może obniżyć tą inflację. Natomiast pytanie, czy będzie w stanie obniżyć tą inflację aż o te siedem, siedem, osiem punktów procentowych względem prognoz, czy to, czy to banku centralnego, czy również naszego rządu. Więc wydaje się, że dwadzieścia pięć punktów bazowych jest pewne, natomiast no biorąc pod uwagę te perspektywy inflacyjne, no jednak można by się było spodziewać dalszych podwyżek. Moja prognoza z początku tego roku zakładała siedem i pół procent ze strony N B P u, natomiast ona się troszkę zmieniła z mojej strony po tym, jak Rada Polityki Pieniężnej jednak zdecydowała się na nieco mniejsze podwyżki, czyli najpierw mieliśmy obniżenie tych podwyżek do pięćdziesięciu punktów bazowych, a ostatnio do dwudziestu pięciu. Wtedy, kiedy miało być właśnie te siedemdziesiąt pięć, no to, no to, no to było pięćdziesiąt, więc jakby te dwie, dwie podwyżki mniejsze obniżyły te perspektywy podwyżek. Natomiast rynek wciąż widzi szansę na to, że no te stopy mogą być nieco wyższe niż siedem procent. W Czechach mamy siedem procent i tam mamy utrzymanie stóp procentowych. Na Węgrzech oczywiście mamy trzynaście procent, ale tam też mamy zapowiedź, że więcej podwyżek już nie będzie, więc teoretycznie na tych siedmiu procentach moglibyśmy się zatrzymać, natomiast biorąc pod uwagę inflację, jednak jest tutaj ryzyko tego, że jednak te stopy będą jeszcze do końca tego roku rosnąć. I to oczywiście byłby dosyć dobry sygnał dla polskiego złotego, natomiast też trzeba pamiętać, że złoty nie tracił tylko i wyłącznie ze względu na te perspektywy związane ze stopami procentowymi, ale również ze względu na sytuację zewnętrzną i oczywiście bardzo, bardzo duże ryzyko związane z cenami energii. Natomiast aktualnie te ceny energii nieco spadają, mamy oczekiwania raczej spokojnej zimy. Ehm, tutaj magazyny gazu są wypełnione w Europie. Ehm, gaz płynie przez Baltic Pipe, oczywiście, oczywiście były pewne, pewne niepewności, natomiast na razie wydaje się, że jest spokojnie. Natomiast oprócz tego mamy oczywiście też dosyć kontynuację wzrostów cen surowców. Oczywiście to wynika ze słabości dolara, a to wynika z tego Fed pivotu. Mamy też dzisiaj decyzję OPEC, więc tak naprawdę dosyć sporo się dzieje. Natomiast dzisiaj w trakcie sesji azjatyckiej mieliśmy podniesienie stóp procentowych przez R B N Z o pięćdziesiąt punktów bazowych i teraz jest tutaj nie tylko przewaga w bieżącej stopie procentowej w Nowej Zelandii względem Australii, ale również w perspektywach podwyżek, bo tutaj te perspektywy podwyżek w Australii kończą się na trzy do trzy i pół procent, natomiast w Nowej Zelandii powyżej czterech procent. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, też jest tutaj dosyć mocno rozbudowany. Mamy oczywiście europejskie P M I dla usług, mamy raport, raport I S M po południu w Stanach Zjednoczonych, decyzja N B P to w zasadzie jest niewiadoma, natomiast trzeba się spodziewać od czternastej do szesnastej raczej. Raport D O E, czyli zapasy ropy, z kolei raport A P I bardzo, bardzo mocno wspiera dalsze wzrosty, spadek zapasów ropy, spadek zapasów benzyny i raport A D P, czyli no, rozgrzewka przed, przed piątkowym raportem N F P, choć trzeba też pamiętać, że ten raport A D P nie dość, że był wstrzymany w okresie wakacyjnym, to dalej zbyt nie, jakby nie, nie odzwierciedla tego, co, co pokazuje nam raport N F P. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie euro, dolar, przegląd, przegląd złotego, WIG dwadzieścia, DAX, Nasdaq, złoto, ropa i srebro. Natomiast no, dzisiaj będzie prawdopodobnie nieco dłużej, ponieważ jeszcze chciałem Państwu kilka ciekawych wykresów pokazać. Przede wszystkim no, mamy właśnie tutaj te ostatnie decyzje ze strony Rady Polityki Pieniężnej. Tutaj mamy godziny ostatnich decyzji, czyli piętnasta dwadzieścia ostatnio. Widzimy, że te decyzje zdecydowanie się właśnie wokoło tej piętnastej trzydzieści, więc myślę, że od piętnastej, piętnastej powinniśmy być czujni, aczkolwiek też trzeba pamiętać, że mieliśmy na przykład w kwietniu decyzję przed piętnastą. Mieliśmy tutaj pierwsze, pierwsze rozczarowanie w, właśnie w lipcu i wtedy mieliśmy dosyć wyraźny wzrost, złot, wyraźne, wyraźne osłabienie złotego względem, względem dolara. Natomiast co ciekawe, ostatnio, pomimo tego, że mieliśmy no, dosyć małą decyzję, ale zgodną z oczekiwaniami, bo spekulowało się wtedy, że być może już nie będziemy mieli podwyżki, to jednak była ta jedna mała podwyżka. Też N B P nie był jakoś bardzo, bardzo moc, mocno gołębi w komunikacie, więc stąd dosyć wyraźne umocnienie złotego względem dolara po ostatniej wrześniowej. Tutaj wspomniałem o, o sierpniu, natomiast to oczywiście wrześniowa decyzja była, więc no widać w większości oczywiście złoty tracił po decyzji, natomiast to była, były pierwsze dwie godziny, później to się nieco uspokajało. Tutaj mamy właśnie, jak w przeciągu sześciu godzin się zmieniał U S D P L N podczas tych poprzednich decyzji, więc mogą sobie Państwo ewentualnie tutaj screena zrobić. Natomiast też to udostępniłem na Twitterze X T B, więc bardzo też zachęcam do śledzenia naszego Twittera X T B. Tam też wrzucam dosyć często jakieś ciekawe wykresy. Druga rzecz to porównanie rentowności dziesięcioletnich obligacji w Polsce oraz w Stanach Zjednoczonych. Jak widać, no blisko siedmiu procent, więc teoretycznie tutaj te oczekiwania długoterminowe wskazują na to, że te stopy procentowe powinny się utrzymywać dosyć wysoko w Polsce. Niemniej oczywiście raczej one odzwierciedlają te oczekiwania dotyczące krótkoterminowych stóp procentowych, więc one, no jak widać, oscylują wciąż koło siedmiu procent. Natomiast no, widać, że wcześniej było to nawet poniżej pięciu do sześciu procent, więc najprawdopodobniej jednak nawet jeżeli będziemy mieli podwyżkę i być może perspektywy dalszych podwyżek w tym roku, to jednak te rentowności generalnie powinny spadać, co powinno budować presję na wzrost obligacji, więc tutaj mamy na przykład taki bardzo ciekawy E T F na indeks obligacji w Polsce, jeden z fajniejszych, z fajniejszych rynków. Kolejna rzecz to implikowana Implikowane stopy procentowe w Polsce. W tym momencie widzimy, no, obecna stopa sześć przecinek siedemdziesiąt pięć, bardzo ciekawe, w perspektywie jednego miesiąca implikowana stopa spada na poniżej sześciu i pół procent, no ale powiedzmy w tej perspektywie trzy sześciomiesięcznej, no jednak pokazuje nam siedem procent, więc no to nam obrazuje, że generalnie jest tutaj szansa na tą podwyżkę. Natomiast już w perspektywie dwuletniej mamy oczekiwania dosyć wyraźnych obniżek, natomiast rynek nie widzi szans na obniżki w przyszłym roku. I tutaj już koniec, koniec, jeżeli chodzi o złotego. Natomiast chciałem pokazać jeszcze właśnie te kwestie związane z Fed Pivotem, czyli mamy, jak zmienia się nam implikowana stopa pomiędzy grudniem dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego dla euro-dolara i tutaj widać, że pojawiły nam się szanse na obniżki stóp procentowych po tym ostatnim rajdzie, gdzie mieliśmy mieć utrzymanie stóp procentowych przez cały rok. Teraz znowu mamy wycenę czterdziestu pięciu punktów bazowych obniżki i tutaj widać też nam się troszkę ta e, generalnie krzywa dla perspektyw stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych obniżyła. No i co ciekawe, tutaj też widać właśnie te perspektywy obniżek w przyszłym roku. No i maksymalna stopa cztery, cztery, cztery i pół e, powinna nam wynosić w Stanach Zjednoczonych. Jeszcze niedawno perspektywy mówiły na cztery i sześć, cztery i siedem dziesiątych. I to byłoby tyle, jeżeli chodzi o wykresy. Natomiast my przechodzimy sobie już do naszej platformy. Zaczynamy sobie od omówienia danych. Mamy dzisiaj sporo publikacji indeksów P M I. No i jak widać, w większości będą to finalne dane dla Niemiec, dla Francji, dla strefy euro. Natomiast też warto tutaj zwrócić uwagę na przykład na Hiszpanię czy na Włochy. Mamy oczekiwania spadku, więc widać, że ten sektor usług ma się mieć dosyć mieszanie. No, te wstępne dane też tutaj nie zachwycały oczywiście, w szczególności dane z Niemiec, więc zobaczymy, czy finalnie faktycznie ten sektor usług w Niemczech ma się naprawdę tak fatalnie, bo ostatnio bardzo właśnie ten, ten indeks spadł, natomiast widziałbym tutaj jakąś tam perspektywę na to, żeby te dane jednak były nieco lepsze, co mogłoby poprawić sytuację DAX-a w jeszcze większym stopniu. Mamy raport A D P. A D P wskazuje nam na odczyt dwustu tysięcy, więc no, w perspektywie oczywiście raportu, raportu N F P wygląda to całkiem, całkiem interesująco. Jeżeli chodzi o raport N F P, mamy mieć oczekiwania na dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc raport A D P rzędu właśnie dwustu tysięcy dawałby szansę na dosyć mocny odczyt, co z kolei mogłoby pobudzić wzrost amerykańskiego dolara. Rozczarowanie, czyli odczyt powiedzmy sto, poniżej stu, mógłby zdecydowanie zwiększyć szansę na ten Fed pivot. Następu, na, następnie mamy oczywiście gdzieś w godzinach czternasta, szesnasta będziemy mieli decyzję ze strony N B P, natomiast o godzinie szesnastej będziemy mieli dane dotyczące indeksu I S M, oczekiwania niewielkiego spadku. I po, oczywiście później szesnasta trzydzieści dane dotyczące zapasów ropy w Stanach Zjednoczonych. Co ciekawe, tutaj raport pokazuje nam konsensus wzrostu zapasów, natomiast A P I pokazał no jednak ponad jeden milion baryłek spadku tych zapasów, więc teoretycznie jest tutaj szansa na to, że jeżeli raport pokaże jednak spadek zapasów, będzie tutaj potencjał do dalszego wzrostu, ale też trzeba pamiętać, że mamy dzisiaj decyzję OPEC. OPEC teoretycznie może ściąć nam produkcję o jeden milion baryłek, nie uwzględniając dobrowolnych cięć, więc te oczekiwania były naprawdę bardzo, bardzo bycze dla ropy naftowej, ale też trzeba pamiętać o tym, że bardzo często na rynku mamy coś pod tytułem kupuj plotki, sprzedawaj fakty, więc jeżeli będziemy mieli dzisiaj decyzję zgodną z oczekiwaniami lub gorszą niż oczekiwania, jeżeli chodzi o OPEC, jest dzisiaj szansa na jakąś korektę ze strony ropy. Natomiast my przechodzimy sobie już do wykresów euro-dolar, no i widzimy kontynuację wzrostów, bardzo bliskie naruszanie parytetu, natomiast co ciekawe, T-note'y pokazują nam, że troszkę tutaj nam euro-dolar się rozhulał. Mamy tutaj siłę przede wszystkim ze strony euro w postaci tego, że mamy te mniejsze oczekiwania dotyczące właśnie jakiegoś kryzysu energetycznego, stąd ta siła euro. Natomiast no jednak T-Note pokazuje, że no troszkę nam się właśnie to euro zbyt, zbyt umocniło, więc no gdzieś w perspektywie najbliższych, najbliższych dni można byłoby oczekiwać jakiejś korekty. Mamy coś w postaci takiego V-kształtnego odbicia nawet, więc to wskazywałoby na odbicie tutaj w okolice poziomu jeden zero zero pięć i następnie umiarkowane spadki, jeżeli właśnie takie V-kształtne odbicie miałoby się zrealizować. No widać, że tutaj ze strony T-Note'ów wsparcia dla kontynuacji wzrostów nie ma. Z perspektywy właśnie tygodniowej mamy cały czas testowanie zakresu tej ostatniej korekty w trendzie, więc jak widać nie ma tutaj jakiegoś na razie wybicia. Musielibyśmy się wybić powyżej poziomu jeden zero dwa, aby naruszyć sekwencję spadkową na eurodolarze. Co więcej, broni nas tutaj zniesienie Zniesienie sto dwadzieścia siedem i dwie dziesiąte tej tutaj fali wzrostowej oraz zakres największej korekty w tym trendzie wzrostowym, więc będzie bardzo trudno w tym tygodniu raczej wyjść powyżej. No chyba że raport A D P wypadnie bardzo słabo, raport N F P wypadnie bardzo słabo, wtedy rozgrywany będzie Fed Pivot i być może uda się naruszyć wtedy jeden zero dwa, natomiast ja widziałbym jakiś potencjał korekty w najbliższym czasie z tego poziomu i szukałbym przetestowania dziewięćdziesiąt osiem i siedem dziesiątych. E, tutaj też chciałbym pokazać właśnie A U D N Z D. Widać, że mm, no, N Z D troszkę, e, odrobiło te swoje straty w stosunku do dolara australijskiego i być może tutaj gdzieś te perspektywy, mm, perspektywy dla dolara nowozelandzkiego się nam poprawią. Em, no, jest jakieś takie minimalne wsparcie dla A U D ze strony, e, cen surowców, e, natomiast, e, no, przełamanie tutaj takiego trendu wzrostowego mogłoby nas skierować z powrotem w okolice poziomu jeden dziesięć. Natomiast oczywiście też obiecałem przegląd, e, polskiego złotego, mm, więc, e, więc już sobie tutaj, e, do złotego, mm, do złotego przechodzimy. E, no i mamy U S D P L N A. Oczywiście cały ten ruch, który tutaj, m, obserwujemy, jest on związany po prostu ze słabością, e, polskiego, e, przepraszam, ze słabością, e, amerykańskiego dolara, więc na razie, na razie trudno tutaj mówić o jakiejś sile, e, polskiego złotego. Jeżeli weźmiemy sobie ostatnią tą korektę, no to widzimy, że jesteśmy na skraju z wyłamania się z tej ostatniej korekty. Oczywiście mamy też tutaj nieco większą korektę, więc jeżeli mielibyśmy szukać jakiejś, e, jakiegoś wsparcia dla U S D P L N A, no to prawdopodobnie byłyby to okolice cztery siedemdziesiąt jeden. Natomiast do tego trzeba dzisiejszej podwyżki. W przypadku, jeżeli nie uda się, mm, e, Narodowemu Bankowi Polskiemu podnieść dzisiaj stóp procentowych, czyli będziemy mieli utrzymanie traktatu sopockiego, no to widać, że mamy tutaj bardzo dobre miejsce do odbicia, prawda? Mamy te lokalne, e, szczyty. Mm, dodatkowo, jeżeli weźmiemy sobie ten ostatni impuls, e, wzrostowy, no to widzimy, że znajdujemy się tutaj gdzieś w okolicach zniesienia pięćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, więc tutaj, e, no, jest potencjał do utrzymania tego impulsu wzrostowego. Natomiast jeżeli N B P podniesie nam o, e, dwadzieścia pięć punktów bazowych i nie będzie w komunikacie nic na temat zatrzymania, e, cyklu podwyżek, wtedy szykowałbym się nawet na zejście do cztery siedemdziesiąt jeden. Euro P L N, no tutaj już te spadki też są zdecydowanie, e, ciekawsze, e, ponieważ, e, no tutaj jeżeli byśmy sobie wzięli, e, tą ostatnią korektę, no to, mm, w zasadzie mamy już zdecydowanie silniejsze, e, spadki, natomiast no, euro P L N wybił się nam ostatnio z tych lokalnych szczytów z, lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niemniej no jednak w przypadku euro P L N-a ta słabość złotego względem euro nie była zbyt uzasadniona, więc raczej oczekiwałbym, że jest tutaj perspektywa do tego, że tak czy inaczej, bez względu na to, co zrobi N B P, oczywiście jeżeli by nie podniósł stóp procentowych, to wtedy byśmy tutaj wrócili w cztery osiemdziesiąt trzy mniej więcej, natomiast bez względu na to, co się będzie działo, raczej widziałbym perspektywę do zejścia poniżej cztery osiemdziesiąt i powrotu mniej więcej do takiej średniej tego, co działo się po rozpoczęciu wojny, czyli jeżeli weźmiemy sobie zniesienie pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt jeden i osiem, no to mniej więcej te okolice cztery siedemdziesiąt pięć powinniśmy w najbliższym czasie na euro P L N zauważyć. C H F P L N, no tutaj też duża zależność od tego, co dzieje się z dolarem, ale również perspektywy tego, co dzieje się w przypadku w przypadku S N B. Na razie mamy Fed Pivot, który też jest łączony z tym, że S N B mógłby zdecydować się na utrzymanie stóp procentowych w najbliższym czasie, stąd oczywiście słabość franka. Natomiast moim zdaniem prędzej czy później jednak powróci siła dolara, powróci siła franka, więc nie wykluczałbym powrotu ponownie poniżej pięciu złotych. Natomiast dzisiaj niewykluczone, że zejdziemy nawet w okolice cztery osiemdziesiąt pięć na C H F P L N, jeżeli będziemy mieli podwyżkę stóp. W stosunku do funta, funt znacznie odrobił swoje straty, natomiast moim zdaniem no, te perspektywy dla funta są raczej ograniczone, pomimo tego, że brytyjski rząd cofa się ze swoimi decyzjami dotyczącymi właśnie obniżek podatków, to tak czy inaczej będziemy mieli słabość gospodarki ze strony Wielkiej Brytanii, więc moim zdaniem też tutaj szybko powinniśmy powrócić w okolice pięć trzydzieści dwa, pięć trzydzieści jeden na G B P P L N. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, mamy testowanie ważnego oporu, jesteśmy przy zniesieniu pięćdziesiąt procent tej ostatniej fali spadkowej, mamy tutaj linię trendu spadkowego, więc najprawdopodobniej jeżeli dzisiaj ta perspektywa pozytywna się nam utrzyma, warto zwrócić uwagę na to, że DAX w dalszym ciągu rośnie, więc nie wykluczałbym przetestowania tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt, tysiąc pięćset podczas dalszej części tego tygodnia. Tutaj mamy też dosyć silny opór, więc na razie, na razie ta rozgrywka pozytywna dla rynku akcji trwa, więc również jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia też mamy rozgrywanie. Natomiast jeżeli powróci nam temat podatków od zysków nadzwyczajnych w Polsce, wtedy no niestety WIG dwadzieścia będzie reagował negatywnie i oczekiwałbym nawet domknięcia tej luki, czyli zejścia ponownie do tysiąc czterysta pięć punktów. I na końcu oczywiście Przechodzimy sobie do indeksów i surowców, więc zaczniemy sobie od niemieckiego DAX-a. Tutaj wczoraj rozmawiałem o tym, że no jest, nie było tutaj dużej szansy na przełamanie, jednak się przełamaliśmy, jesteśmy powyżej czternastookresowej średniej, więc widziałbym tutaj przynajmniej przetestowanie dwanaście tysięcy osiemset piętnaście punktów, czyli zakresu tej ostatniej korekty w trendzie. Generalnie biorąc pod uwagę to, co się działo w ostatnich tygodniach i miesiącach, przynajmniej powinniśmy również przetestować tą strefę pomiędzy średnimi pięćdziesięciu i stu okresowymi. No, generalnie biorąc pod uwagę te nastroje, które mamy w tym momencie na rynkach, jest szansa na to, że przynajmniej do tego dwanaście tysięcy osiemset piętnaście punktów dojdziemy. Nasdaq też tutaj troszkę na razie negatywnie. T-noty wróciły do spadków, czyli mamy wzrost rentowności, więc no troszkę mamy zachwiane, zachwiany ten ostatni rajd na Nasdaqu, na amerykańskim rynku akcji, ale moim zdaniem jedenaście tysięcy pięćset punktów powinno być utrzymane i widziałbym perspektywy do kontynuacji tego wzrostu przynajmniej tutaj w okolice jedenastu tysięcy osiemset pięćdziesięciu punktów. Teraz surowce, ropa naftowa, no przebiła nam się prze-, powyżej osiemdziesięciu pięciu, wczoraj wskazywałem właśnie na te osiemdziesiąt pięć, przebiliśmy się przez, tego po-, przez ten poziom, jesteśmy w strefie pomiędzy średnimi, więc widziałbym tutaj perspektywę do osiemdziesięciu ośmiu, prawdopodobnie przed jakąś decyzją OPEC uda się przetestować ten poziom, natomiast dzisiaj widziałbym realizację zysków, która mogłaby się nam zakończyć nieco poniżej osiemdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę. Złoto korzysta na słabości z amerykańskiego dolara. Mamy kontynuację wzrostów i prawdopodobnie złoto mogłoby nam się zatrzymać tutaj w okolice tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu do tysiąca siedmiuset sześćdziesięciu dolarów za jedną uncję, gdzie znajduje się dosyć silny opór w postaci tych lokalnych dołków. I teraz jeszcze srebro, które było zdecydowaną gwiazdą początku tego tygodnia. Mamy tutaj kontynuację, kontynuację wzrostów, choć pojawiły się nam negatywne, negatywne reakcje przy zniesieniu trzydzieści osiem i dwie dziesiąte, więc widać, że jednak ta siła srebra troszkę nam się zaczyna wyczerpywać, natomiast no, te perspektywy fundamentalne wskazują na to, że ten squeeze mógłby być kontynuowany, więc nie wykluczałbym właśnie przetestowania okolicy średniej pięćdziesięcio, przepraszam, dwustuokresowej w okolicach dwudziestu dwóch, dwadzieścia jeden i osiem dziesiątych i dodatkowo mamy tutaj te lokalne dołki z końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Natomiast jeżeli nie uda się nam przebić zniesienia trzydzieści osiem i dwie dziesiąte, no to tutaj wsparcie bardzo nisko, dziewiętnaście i siedem dziesiątych, czyli mniej więcej połowa tej dużej świecy wzrostowej, choć jak widać z sezonowości powinniśmy mieć kontynuację wzrostów. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu. Przepraszam za troszkę przeciągnięcie, natomiast mam nadzieję, że no, zobrazowałem tutaj zdecydowanie ten obraz, który, który no, nam się rysuje przed decyzją N B P, więc oczywiście będziemy tutaj Państwa informować na temat tego, kiedy będzie decyzja i ta decyzja będzie ogłoszona u nas na stronie i również na Twitterze, więc proszę śledzić nasze media i Państwu za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście zapraszam jutro na godzinę ósmą trzydzieści. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.